Włosi mówią, że po posiłku powinno się espresso, żeby pobudzić krążenie krwi.
Espresso.
Tak jest?
I, i trawienie w ogóle, no to pod takim kątem tak, ale no <clears throat> ogólnie lepiej się przejść, nie?
Lepiej się przejść.
<laughs> W tej kolejności przejście i espresso, okej.
A. <laughs>
Okay. To całkiem niezłe, nie? Ale, przej ale mm, espresso i przejście nie za bardzo, z tego względu, że mm, wszystkie panie, które mają zaburzenie wchłaniania, ale też mężczyźni często, poza tym, że im brakuje witaminy B sześć, to jest jedna sprawa, mm, ale druga, kiedy właśnie mają brak energii, czyli mają niskie żelazo albo niską ferrytynę, czyli szczególnie u kobiet to niska, niska ferrytyna jest poniżej siedemdziesięciu, no to waląc kawę, czy tam jakieś espresso po takim posiłku, zaburza wchłanianie tego żelaza. No to z tego tytułu potem wiesz, potem jest cała plejada tej całej zabawy i dochodzi do tego, że w końcu ktoś przychodzi i mówi, mam zaburzenia miesiączki, bolesną miesiączkę, czy też po prostu cały czas yy, napięcia przed tą miesiączką. Potem to przeradza oczywiście coraz większe problemy, no bo ta ferrytyna jest coraz niższa, za bardzo jej nie wchłaniamy. A z tego tytułu powoli, powoli oczywiście stan zapalny jak się rozwija, no to będzie dochodziło też do endometriozy, nie? Czy takich torbieli po prostu przed macicy. I lepiej naprawdę poczekać nawet te półtorej godziny od tego czasu, żeby właśnie tego nie zaburzać, szczególnie ci, którzy mają z tym problem, albo mają problem, mają problem z energią. I wtedy po prostu zro- zrobić spacerek, wykonać jakieś czynności i dopiero po prostu później kawkę, nie? To zdecydowanie lepiej to działa.